Nie.
Uuu, szkoda.
Kurwa, Grzesiu.
A jak tam skrzyrki? A jaka ocena wpadła ostatnio?
No, bez kitu.
Nie wiem, od 2 tygodni miałem to wywalone.
A biolkę masz?
Nie masz? Ajajaj. Pewnie uciekasz z lekcji.
O! Jakiś kurwa potężny lider na poczekalni.
Nie.
User was moved to your channel.
Elo.
Siema.
Dobra, jest problem, co nie?
Co tam?
Znaczy nie jest problem, ja tylko takie pytanie.
Jaki? No.
Bo jak jecie płatki, co nie?
No.
Normalne kukurydziane. Czy wy...
Nie jem kukurydzianych.
Cornflakesy, kurwa.
Najpierw płatki.
Nie jem kukurydzianych.
No normalne cornflakesy, no cornflakesy.
Nie mi tylko.
Najpierw płatki, potem mleko.
O.
Czy wy wsypujecie cukier?
Nie.
Nie.
Ja barwię na przykład mleko na...
Ja wpierdalam, ja zawsze cukier napierdalam cukrem.
Ja barwię mleko na niebieskie sobie.
A ja kurwa...
A nie, ja se cukier zawsze kurwa wsypuję.
Ja sikam do tego, do miski i jem potem.
Nie, a co?
Dobra, to dzięki. Ej, a nie, bo taka kurwa debilka u mnie w gildii kurwa wsypuje cukier do wszystkiego.
Zjedz.
Ja też, kurwa.
Wyrzuć ją, wyrzuć ją.
Weź jej powiedz, że
Wyrzuć ją, kurwa,
Dobre jest.
kurwa, żeby spierdalała.
od razu.
Ej, a wy mieliście ten fuzję z talkami?
I później wygląda jak dywan.
No.
No.
To talki.
Nie, nie.
Nie.
Nie, nie mieliśmy.
Zrobię tarki miały fuzję z nami.
A.
Teraz będzie kurwa gigaoro.
Dobra. Zobaczymy.
Tylko kurwa, ekipę szykuj.
Uuu, kurwa stary.
Zakładamy pod wami następnej.
Już jestem na rozkładzie.
<laughs>
Drugi Grzesiu.
Ej, ale...
Dobra, dobra, idę. Dobra, dzięki.
Ej, nie czekaj, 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 a podasz nam kordy na Water MC, bo u was zawsze kurwa bitka jest.
Co? Co? No to znajdziesz. <laughs> Jak nas znajdziesz, to możecie podejść gildią i tak
No chuja znajdę. Bo nikt...
Ale G znajdź jest, G znajdź jest od
sandów was knokamy.
Nie no, bo to u was fajna klepa jest.
razu.
Jest gdzie znaleźć?
No, no jest G znajdź.
Dobra.
No to okej.
Dobra, to dzięki.
Nie ma.
Cześć, cześć.
User left your channel.
Ten English to jest kurwa typowy bezmiot, ja wiem kto to jest.
To jedziecie?
Co?
Bo ktoś tam groził, że jedzie.
No, trzy Mercedesy, kurwa, jadą po ciebie.
No ja jadę po ciebie.
Ja ci jadę kurwa.
Grzesiu, mam pytanko, nagrywasz to czy nie? Bo takie pytania zadajesz, kurwa, jakbyś miał kamerę włączoną.
Nie.
<laughs>
Tak siedział, kurwa, gdzieś w kącie
Grzesiu Wardęga kurwa, jedzie.
Siedzi tak kurwa Grzechu lat 12 z kamerą przed monitorem.
Tak, Grzesiu kurwa szykuje się do...
Kurwa z kanonem nowym.
Oka nagrywa telefonem, kurwa.
Grzechu do lasu się szykuje kurwa na film.
Kurwa wariacie jaka żyleta.
Grzesiu...
No.
Co nagrzale?
Grzesiu... Kiedy do lasu będziesz kurwa nagrać
O, czekaj.
Komu?
film?
Grzechu jaka żyleta.
A właśnie, Grzechu, takie pytanie.
Pokoje ktoś mi tam pisze, kocham cię.
Dużego masz miecza?
Mmm.
Mordziu.
Nie mów tak, bo jeszcze mama, kurwa,
Grzechu masz miecza?
Nie mów mu.
słyszy.
Dużego. Co się to?
Dużego masz?
Masz dużego miecza?
Co się to?
Ty na ryczu grasz.
Co nie, co? Kurwa. No ale jakiego? Nie o takiego miecza nam chodziło, ty zboczuchu mały.
<laughs>
Kurwa, w tekstrupaku chodziło. Ty myślisz?
Grzesiek, a jaki jest twój ulubiony youtuber?
Mikserek.
A Franki, kurwa.
Frank.
Nie no, nie Minecraftowy, kurwa.
Maciek 2007.
Ty kurwa, Grandy.
Wow.
2009 znaczy.
Grendi, Grendi.
Grandy, kurwa.
Granny! Co za niższe gildii tap?
Bojówkarz.
<laughs> Co za niższe gildii tap? Granica 7 zł. <laughs> Kurwa, wy donate wysyłasz.
Jebać tap ma 100 krudy.
Grzesiu, co jeszcze chcesz nam powiedzieć?
A, jebać Bydgoszcz.
User disconnected
Uuu.
O to
from your channel.
O
kurwa ma.
O ty kurwo, bez kitu.
kurwa. Ale groźny, kurwa.
Co powiedział?
Się wkurwił, że